Hej wszystkim, to Janek, witam Was w nowym vlogu. Mamy dzisiaj środę, 30 sierpnia, jest godzina 8:54 i witam Was prosto z mojego nowego mieszkania. Wczoraj odebrałem klucze, mega jestem przeszczęśliwy, że w końcu będę sam wynajmować mieszkanie, bo już nie mogłem się doczekać, żeby mieszkać sam. Przez 10 miesięcy mieszkałem właśnie w pokoju z dwoma współlokatorami i o tym na pewno powstanie osobny film i będę też starać się dążyć do tego, żeby było więcej filmów, bo zdaję sobie z tego sprawę, że ten YouTube jest zaniedbany, inne social media również, ale teraz powracam, guys, I'm back, powracam na YouTube'a, będą podcasty, bo właśnie bardzo chcę powrócić do podcastów, także temat mieszkania ze współlokatorami będzie na pewno w jakimś podcaście, to wyczekujcie. No, także nie było mnie tutaj chyba 2 tygodnie, także sporo się pozmieniało, ale o tym już dobrze wiecie z mojego Instastory, bo wam to mieszkanko już pokazałem, także później jak ogarnę rzeczy, które wczoraj przywiozłem, to wam pokażę to mieszkanko już, jak będzie finalny koniec rozpakowania wszystkich rzeczy, no bo wczoraj tylko udało mi się parę torb ze sobą przywieźć właśnie taksówką. Wszystko mam tutaj porozwalane obok, także wam pokażę. Oj. Tutaj mam te rzeczy. Jeszcze musimy telefon znieść. Dobra, jest ok. Z moim zdrowiem troszeczkę się posypało. Byłem właśnie jeszcze w aptece po pracy. Skoczyłem szybko do Biedronki po jakieś zakupki, bo muszę sobie zrobić śniadanko, żeby zażyć leki. Co do właśnie mojego zdrowia, to później poruszę tą kwestię. A teraz uciekam robić śniadanko. Na chwilę się muszę zdrzemnąć. Tak minimum 2-3 godzinki, żeby po prostu czuć energię. Pomimo to, że właśnie jestem po nocce, to naprawdę czuję się wspaniale, przeszczęśliwy, że w końcu mam mieszkanie i nieważne, że jest to kawalerka bez osobnej sypialni. Ja się naprawdę cieszę, że mam te swoje 4 ściany i jestem tutaj w końcu sam, naprawdę, bo czekałem na ten etap, że w końcu do tego wrócę. Te 10 miesięcy naprawdę dało mi mocno w kość i to więcej Wam na ten temat opowiem w podcaście, który już niebawem nagram, także spodziewajcie się dużej ilości podcastów i filmów. W miarę możliwości pamiętajmy, że praca zajmuje większość mojego czasu, także nie rozgaduję się teraz, lecę i odezwę się do Was później, pewnie jak wstanę, także do zobaczenia potem.
Ja właśnie niedawno wstałem, mamy godzinę 16:23 i spałem o wiele dłużej niż planowałem. W ogóle nie słyszałem budzików i muszę zaraz się zebrać, jechać na stare mieszkanie. Także wam pokażę właśnie ten proces pakowania rzeczy. Tam muszę szybko ogarnąć właśnie pokój, posprzątać go, no i resztę mieszkanka. Także zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. Mam nadzieję, że w miarę sprawnie. No, przynajmniej jakoś troszeczkę pospałem, no i w ogóle nawet nie słyszę tej lodówki, która tutaj sobie trochę buczy, a o dziwo właśnie myślałem, że coś będę słyszeć, a tutaj nic, cisza. No, także lecę. Nawet chyba nie będę robić sobie teraz bułeczki, bo nie ma to sensu, serio, bo potem i tak mam zamiar zrobić pomidorową. Mamy z Werką właśnie zjeść pomidorową, ale jestem trochę zły na siebie, że tak spałem długo, no ale trudno już. I pranie się zrobiło. Zobaczcie. Pierwsze pranie w tym mieszkaniu. Pomijając, pominę to, że jesteście w szafce. <laughs> W kuchennej szafce jesteście postawieni, ale tutaj no, najlepiej mi po prostu ustawić. I jeszcze się zobaczyłem wiadomość na mailu, że kabel do telefonu jest już w paczkomacie, więc spoko sobie odbiorę koło mieszkania. Mam nadzieję, że się wyrobię, bo Weronika będzie za jakąś godzinkę. Albo za dwie. Chyba za dwie, bo kończy o 17. Jestem mega zaspany. O Jezu, no mówiłem, <laughs> szafeczka. No, lepiej, żeby było ciemno. <laughs> A naprawdę tak wygodnie się śpi na tej kanapie, że ja po prostu czekałem na to długo. Zobaczcie. Jest bałagan. Bardzo duży bałagan, no ale to się ogarnie. Lecę się szybko ogarniać. Jeszcze wstawię jedno pranie. W ogóle nie wiem, co z tą suszarką, ale ona tu na razie jest. Muszę zrobić lekkie przemeblowania tutaj w tym mieszkaniu i <laughs> jakoś tą suszarkę tu postawić. Także ja uciekam. No i widzimy się, jak już wszystko tutaj przewiozę do tego mieszkania. Pewnie będzie to dosyć późno, także zobaczymy się może później albo jutro, a będę Was informować. Może ten vlog będzie się składać z jutrzejszego jeszcze dnia, ale no to wszystko wyjdzie w praniu. <laughs> Także ja uciekam i zobaczymy się za parę chwil.
Przez mój pokój przyszedł Armagedon, przywieźliśmy prawie wszystkie rzeczy, jeszcze w tamtym pokoju na Krowodrzy został karton ze słoikami, także to jutro sobie przywiozę, jak będę oddawać klucze właśnie właścicielce. I zaraz biorę się za rozpakowywanie, naprawdę mam tu ogromny bałagan. W kuchni lepiej to wygląda, bo tylko stoi tutaj ekspres do kawy, ten z Biedronki. Także biorę się za rozpakowywanie i odezwę się do Was, jak już to wszystko ogarnę i wtedy do Was chwilę pogadam. Dzień dobry, dzień dobry, witam Was w drugim dniu tego vloga. Mamy czwartek, 31 sierpnia, jest godzina 7:49, ja niedawno wstałem, zrobiłem sobie na szybko śniadanko, skyr z twarogiem i bananem i nektarynką. Szybko muszę to zjeść i jadę do starego mieszkanka, tam muszę posprzątać pokój, bo resztę pomieszczeń mój współlokator właśnie posprzątał. Jestem w szoku naprawdę i mega miło z jego strony, że to zrobił. Także tylko muszę posprzątać pokój, umyć podłogi. Czekajcie, bo już mi tu dzwoni budzik. Także lecę jeść. No i oczywiście troszeczkę za długo sobie pospałem, no ale też mega późno poszedłem spać. Ogarniałem wszystko do północy, także bardzo długo, od 21, także zeszło mi. No, muszę się dobudzić i jak właśnie będę sprzątać pokój, no to na pewno się rozbudzę, także ja się tutaj nie rozgaduję. Uciekam i odezwę się do Was, jak wrócę. Jest godzinka 15, ja wróciłem jakiś czas temu do mieszkania, jeszcze przywiozłem resztę rzeczy, ale nie udało mi się wszystkiego zabrać, bo jeszcze zostawiłem tam wiatrak, kurtki. No i właśnie muszę na dniach pojechać i odebrać to od mojego lokatora, bo tam został właśnie lokator, który ze mną mieszkał przez te 10 miesięcy. No i mieszkałem na Krowodrzy w Krakowie, przy ulicy Wrocławskiej, bardzo fajna lokalizacja. Może kiedyś wrócę, zobaczymy, jak to się wszystko potoczy w moim życiu. Może za rok zmienię mieszkanie i może miasto, tego nikt nie wie. No i dzisiaj wpadam jeszcze przed pracą do mojej kumpeli Magdy, bo muszę właśnie odebrać kieliszek do aperolka. Zaraz muszę ogarnąć naczynia. No i na 19 będę się zbierać do pracy, więc od Magdy sobie wrócę na mieszkanie. Potem polecę szybko do Biedry po jakieś jedzenie do pracy, albo już pójdę do Lidla koło Magdy i sobie kupię, także to jest najlepszy pomysł. Właśnie pójść do Lidla, sobie jakieś zrobię zakupki. No i oczywiście z kaucji właścicielka wzięła na krzesło, które się zepsuło. Starałem z tego się jakoś Wytłumaczyć, wybrnąć, ale ona powiedziała, że ją to nie obchodzi, że coś jest stare czy tanie, że ona ma swoje zdanie i swoją wiedzę na ten temat. No a ja takie okej, ale jakby krzesło kosztuje jakieś 60 zł, więc niech sobie kupuje kolejne, tak się pewnie zepsuje, więc już jej to sprawa. Też tego vloga będę niedługo kończyć, bo jak wrócę do domu, to pewnie będzie jakoś 17, a potem trzeba się zebrać do pracy, więc tak to, moi drodzy, właśnie wygląda. Jeszcze robię teraz pranie, więc muszę poczekać, aż mi się wypierze kołderka, wszystko świeżutkie. No, także spoko. No, teraz wam mogę w końcu powiedzieć, co mi się dzieje ze zdrowiem. Tak wam pokażę moją dłoń, tą, bo w sumie nie ma sensu pokazywać dwóch, no bo problem jest bardzo podobny na dwóch dłoniach. Coś dzieje mi się ze skórą, nie mam pojęcia przez co, naprawdę chciałbym wiedzieć. Do tej pory nawet dermatolożka nie stwierdziła, co to konkretnie może być. Dostałem dwie maści, bo jeszcze w ogóle tutaj na klatce piersiowej też jakoś mnie wysypało, nie mam pojęcia od czego. A że na przykład na Instastory robiłem zdjęcie i trzymałem kawę, no to ktoś się zapytał, co mi się dzieje ze skórą, to odpowiadam, że ja sam nie mam pojęcia. Najpierw zaczęło się to robić na nogach i generalnie najpierw myślałem, że może to jest na podłożu grzybiczym, no ale dermatolożka póki nie zrobię tych badań wymazu z dłoni, no to nie będzie wiadomo, o co chodzi. Także no, mam taki problem i jest to niekomfortowe, dotykanie w ogóle różnych powierzchni jest nieprzyjemne, jak dotykam, a mam serio, rany mi się robią na rękach, skóra trochę też schodzi. No, takie jeszcze wyznanie ode mnie, co aktualnie się dzieje, że mimo wynajmu nowego mieszkanka i tego, że wszystko się super układa, to jednak zdrowie się troszeczkę posypało. Z siłownią też właśnie się posypało, bo nie chodzę teraz ze względów zdrowotnych, no to mam przerwę. Mam tą przerwę już od chyba maja, więc długo. No. A tak mi się w ogóle dzisiaj nic nie chce. Wstałem przed 8, szybko pojechałem posprzątać ten pokój. Jeszcze się okazało, że mój współlokator posprzątał kuchnię i łazienkę i przedpokój i byłem w szoku, naprawdę. Szacun dla niego, że to zrobił, bo zaoszczędził przynajmniej mi ten czas, który mogłem poświęcić na to, więc bardzo miło z jego strony.
No, mam nadzieję, że coś z tego vloga wyjdzie. Ja wam też nie nagrywałem właśnie tego etapu, jak rozpakowywałem to wszystko na tym mieszkaniu, bo naprawdę całe po prostu mieszkanie miałem zagracone tym. To mieszkanie też nie jest jakiegoś mega duże, bo ma niecałe 20 metrów kwadratowych, ale to w zupełności mi wystarczy i nie czuję się tutaj, nie wiem, że to jest jakaś klitka. Może być dla niektórych, że 18 metrów jest za małe, no ale dla mnie jest idealne. Także to najważniejsze, żeby mi się podobało. No, mam nadzieję, że to pranie już się zrobiło, bo ja bym chciał wyjść. Jest 15:07, a jeszcze chcę pójść do Action. Mam kawę do odebrania w Starbucksie za darmo, bo mi się uzbierała z punktów. Także zobaczymy, czy dzisiaj się uda. W ogóle mam koszulkę byle jaką, a to przez to, że mam tutaj sporo prania. Naprawdę mam kosz prania plus dwie duże torby, jedna z Action, druga z Auchan i naprawdę jest tego dosyć dużo. Także muszę to jakoś ogarnąć i to pranie porobić jutro. Tak to bym teraz włączał to pranie i robił i bym szedł właśnie do Magdy, ale muszę poczekać, aż się to jedno zrobi, potem wrzucę kolejne. I ta pralka też właśnie dużo nie zmieści, także bielizna, koszulki to wejdą, ale teraz na przykład dałam do prania kołdrę, więc tak też średnio. Tu mój kocyk ulubiony mi się wyprał i jest pachnący, świeżutki. Właśnie w poprzednim mieszkaniu coś z pralką było nie tak, także tak to wygląda. No. I od razu tą torbę włożę. Nie chciałem wam nagrywać właśnie wracając do tego filmu, tutaj żadnych klipów nie było, jak rozpakowuję i tak dalej. Po prostu chciałem to jak najszybciej zrobić, a jakby włączył nagrywanie w tle, to by mi to strasznie wolno szło. Tak to miałem muzykę, szybko to zrobiłem, no przynajmniej mam z głowy. Dobra, to ja uciekam teraz ogarniać naczynia i poczekam, aż się to pranie zrobi, wtedy będę mógł wyjść, także zabiorę Was jeszcze ze sobą i mam nadzieję, że uda mi się wrócić do domu w miarę szybko. Do Magdy pójdę na jakieś pół godziny i o 16:30, 40 wyjdę od niej, no i mam nadzieję, że jakoś to wszystko się ogarnie. Już jest 15:10, także ja lecę i widzimy się później. Hejo, hejo, postanowiłem, że nagram zakończenie tego vloga, bo właśnie na początku września, jak mogliście zobaczyć przed chwilą, trafiłem do szpitala, ale ten temat poruszę w kolejnym vlogu. W ogóle tutaj jest bardzo duża przestrzeń czasowa i przerwa właśnie między tamtymi klipami, które nagrałem, a tym zakończeniem tego vloga.
Bo to wszystko się działo na początku września, a już mamy połowę miesiąca. Ja jutro wracam, w sumie to już dzisiaj wracam do pracy. No i właśnie dopiero teraz tego vloga możecie obejrzeć właśnie w połowie września, bo na początku miesiąca nie miałem za bardzo jak, bo mój MacBook właśnie był w naprawie. Mam wymienioną w końcu baterię, także już mogę do Was wrócić z filmikami i pomimo tego, że wracam do pracy po 13-14 dniach przerwy, to właśnie będę i tak starać się nagrywać filmy. Także zobaczycie jakieś vlogi na pewno. I chyba mówiłem na początku tego vloga, że nie było mnie tu 2 tygodnie, z tego co mi się wydaje. A ostatnio właśnie minął miesiąc, jak filmu nie było. Także no zobaczymy, jak to będzie z moją regularnością. Także dziękuję Wam za oglądanie, a temat tego, dlaczego trafiłem do szpitala i co mi dolega, to poruszę pewnie w kolejnym filmie. Dziękuję Wam za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się, pa pa!